Komenda do mnie. Przywołanie do mnie to komenda, na którą pies ma przybiec i usiąść przed nami. Bardzo ważna i istotna jest praca samej ręki. Ręka musi pracować na osi ciała. Zaczynamy, wyciągając rękę do przodu na wysokość nosa psa. W momencie, kiedy pies dobiega do nas, dotyka nosem nagrody. Nagroda przemieszcza się w kierunku naszych kolan i po ciele wędruje na wysokość pępka, nie wyżej. Ważne jest to, żeby ręka pracowała jak najbliżej ciała, po to, żeby pies usiadł blisko przy nas. Jeżeli ręka będzie pracowała z boku, pies będzie krzywo się ustawiał, dlatego tak ważne jest, żeby ręka pracowała na osi ciała. Jeżeli rękę uniesiemy za wysoko, powyżej linii pępka, wtedy pies będzie wyskakiwał nam do twarzy. Ważne jest, żeby pies przy nas troszeczkę wyhamował. Następnie prowadzimy rękę do kolan i dalej unosimy ją po ciele do góry. Ręka pracuje na osi ciała przed psem. Pies dostaje nagrodę od razu po wykonaniu ćwiczenia, a następnie czeka, dopóki nie wydamy mu kolejnego polecenia do wykonania. Na koniec zwalniamy psa komendą biegaj, albo przechodzimy do dalszych ćwiczeń.